Dzień dobry. Często pacjenci z dolegliwościami bólowymi kręgosłupa lędźwiowego z lub bez promieniowania do kończyn dolnych w trakcie wizyty u neurochirurga na informację o konieczności leczenia operacyjnego dostają szoku i nie są w stanie skupić swoich myśli, kiedy lekarz opisuje, na czym będzie polegać dana operacja. Dodatkowo mogą paść nieznane słowa typu fuzja czy laminektomia. Nie jeden raz tłumaczyłem swoim pacjentom, czego dotyczy lub dotyczyć będzie dany zabieg chirurgiczny. Nie robię tego tak profesjonalnie jak specjalista danej dziedziny, czyli neurochirurg czy ortopeda, który na co dzień zagląda w ludzkie kręgosłupy, jednak w tej chwili postaram się zrobić to najlepiej, jak tylko potrafię. Operację kręgosłupa lędźwiowego można podzielić na mniej lub bardziej inwazyjne, a wybór metody zależy od stopnia uszkodzenia kręgosłupa. Kiedy przyczyną dolegliwości jest uszkodzony krążek międzykręgowy w postaci przepukliny bądź cysta, która znajduje się w okolicy stawu międzykręgowego lub wewnątrz kanału kręgowego, klinicznie rzadko dająca objawy, wtedy najczęściej zalecaną metodą leczenia chirurgicznego jest wykonanie discektomii, czyli usunięcia fragmentu dysku przy pomocy endoskopu lub mikroskopu. Proszę pamiętać, że przy tego typu zabiegach często używa się określenia, iż jest to zabieg małoinwazyjny, trwający około jednej godziny. Jednak jest to operacja, podczas której operator używa wielu narzędzi, aby po pierwsze dostać się do wnętrza kręgosłupa, po drugie pozbyć się części dysku, który nie zawsze w łatwy sposób można odseparować od reszty krążka i innych części, jak opona twarda czy korzenie nerwowe. Dlatego bardzo ważne jest, aby po zastosowaniu leczenia być pod kontrolą fizjoterapeuty specjalizującego się w leczeniu kręgosłupów. A co najważniejsze, przestrzegać zaleceń pooperacyjnych, zwłaszcza przez pierwsze sześć do ośmiu tygodni, aby dać możliwość gojeniu się tkankom, ponieważ według badań największe ryzyko nawrotu choroby przypada na okres pierwszych trzech miesięcy i wynosi niecałe cztery procent, a w ciągu całego życia u około dwunastu procent pacjentów wystąpi wtórna przepuklina krążka międzykręgowego. Bardziej rozległej operacji można się spodziewać, kiedy występuje zaawansowana choroba zwyrodnieniowa kręgosłupa, gdzie dochodzi do stenozy, czyli znacznego zmniejszenia przestrzeni, w której znajdują się tkanki nerwowe. Duże operacje, które potrafią trwać parę godzin, neurochirurdzy wykonują przy chorobie nowotworowej w obrębie kręgosłupa, przy występującej niestabilności kręgozmyku, gdzie, podobnie jak przy chorobie stenotycznej, dolegliwości mogą być na skutek zmniejszenia się przestrzeni dla układu nerwowego. Tylko w tym przypadku z powodu przesunięcia jednego kręgu względem drugiego.
Fuzję, czyli leczenie operacyjne polegające na zespoleniu przynajmniej dwóch kręgów, która ma spowodować trwałą stabilizację kręgosłupa, chirurdzy stosują także przy niektórych złamaniach, choć częściej w takich przypadku wystarcza wykonanie wertebroplastyki, która polega na wprowadzeniu cementu w miejsce złamanego trzonu kręgu. Często podczas tak dużej operacji w miejscu uszkodzonego dysku chirurdzy wstawiają implant, czyli sztuczny dysk, który ma na celu zwiększyć przestrzenie międzykręgowe, aby tym sposobem uzyskać przestrzeń dla naczyń nerwowych. Można wyróżnić pięć zespoleń, a ich nazwy często widnieją na kartach wypisowych ze szpitala i są skrótami od angielskiego ich znaczenia. Pierwsze to tylne lędźwiowe zespolenie międzytrzonowe, tak zwany P L I F, z angielskiego Posterior Lumbal Interbody Fusion. Drugie to przednie lędźwiowe zespolenie międzytrzonowe, tak zwany A L I F, Anterior Lumbal Interbody Fusion. Trzecie to przezotworowe lędźwiowe zespolenie międzytrzonowe, tak zwany T L I F, Transforaminal Lumbal Interbody Fusion. Czwarte, tak zwany O L I F, Oblique Lateral Interbody Fusion, czyli dokładniej mówiąc skośno-boczne zespolenie międzytrzonowe oraz piąte, boczne zespolenie międzytrzonowe, tak zwany L L I F, Lateral Lumbal Interbody Fusion. O sposobie przeprowadzenia operacji decyduje lekarz. Każda z metod ma swoje lepsze i gorsze strony, jednak w ciągu długoletnich obserwacji żadna nie wypada lepiej bądź gorzej porównując z drugą. Należy pamiętać, że do leczenia operacyjnego stabilizacji kręgosłupa używa się śrub, które za pomocą nowoczesnej aparatury umieszczone są w kręgosłupie. Tak duża zmiana w biomechanice kręgosłupa wymaga wielu zmian u pacjenta, zwłaszcza w wykonywaniu czynności dnia codziennego, które wcześniej często nie do końca były wykonywane prawidłowo. Dodatkowo w usztywnionych segmentach kręgosłupa nie zachodzi już ruch, więc stawy sąsiadujące muszą choć częściowo przyjąć na siebie obciążenia związane z codziennym funkcjonowaniem, co znowu według badań u ponad trzydziestu procent pacjentów prowadzi do ich degeneracji. Dlatego tak ważna jest edukacja pooperacyjna, co i jak wykonywać, a czego kategorycznie nie wolno. Inne określenia, z jakimi możesz się spotkać, dotyczą wykonanej procedury, której celem jest odbarczenie struktur nerwowych. Dla przykładu foraminotomia to poszerzenie otworu międzykręgowego w celu zwiększenia przestrzeni dla korzeni nerwowych. Laminektomia polega na poszerzeniu kanału kręgowego oraz otworów międzykręgowych poprzez całkowite usunięcie łuków kręgów. Hemilaminektomia jest poszerzenie kanału kręgowego poprzez usunięcie po jednej stronie prawej lub lewej połowy łuków kręgów. Wykonywana jest zazwyczaj wtedy, gdy zwężenie występuje po jednej stronie kanału kręgowego.
Osobiście nie jestem zwolennikiem ani przeciwnikiem leczenia chirurgicznego w dolegliwościach bólowych kręgosłupa. Jeśli nie występują bezwzględne wskazania do leczenia operacyjnego, o których mówiłem w innym materiale, zalecam skonsultować swój stan zdrowia z innymi specjalistami zajmującymi się leczeniem zachowawczym w dolegliwościach bólowych kręgosłupa lędźwiowego. Jeśli nie występują bezwzględne wskazania do leczenia operacyjnego, o których mówiłem w innym materiale, zalecam skonsultować swój stan zdrowia z innymi specjalistami zajmującymi się leczeniem zachowawczym w dolegliwościach bólowych kręgosłupa. Na przykład neurolog, który w swojej praktyce wykonuje iniekcje, fizjoterapeuta, który poprzez zastosowanie technik terapii manualnej oraz odpowiednich zestawów ćwiczeń terapeutycznych jest w stanie wpłynąć na biomechanikę całego Twojego ciała. W niektórych przypadkach leczenie chirurgiczne jest konieczne, aby nie dopuścić do inwalidztwa. Najważniejsze jest, aby wybrany sposób leczenia zlikwidował obecne dolegliwości, abyś znów zaczął cieszyć się życiem. Pozdrawiam, Paweł Cegłowski.